Witam was, żołnierze, z tej strony Bartel i dzisiaj robimy po raz kolejny, już tym razem piątą misję z świątecznej przygody w Blockade'zie. Dzisiaj będziemy musieli przejmować punkt przez 200 sekund. Czyli w sumie nabić 200 punktów. To przejdźmy może... Szkoda, że nie ma mapy Asylum pełnej. Bo to tam chyba od jakiejś ilości graczy dopiero zalicza. Pójdźmy na techno, zobaczmy, co to za mapa, bo nie kojarzę jej w ogóle. I jakbyśmy poszli na pusty serwer, to by nam po prostu nie zaliczało tego, bo tak... Blockade po prostu pomyślał nad tym i uniemożliwił taką opcję. Tak jakby oszukiwania. O, dobra, kojarzę tą mapę. To jest takie miejsce dla snajperów. No, szybko tam wejdę na pewno z łopatą. No, dobra. Czyli przez 200 sekund jedna misja, to może jeszcze zrobimy następną, bo ile to jest 200 sekund? Ponad 3 minuty, no. No, w sumie to musimy tu się najpierw utrzymać przez tyle. Co to za mapa ten Wins Price ma? Ty retardzie. Left. Oczywiście. Już tam jest 47 punktów. Cześć. Musimy pilnować, żeby jakiś nieproszony gość tu przez przypadek nie próbował wbić mi na imprezę. Ta świetna muzyczka. Może będę na kontrolu, a na shifcie, o, na shifcie, żeby mnie słyszeć, nie było mnie słychać. A ja będę po prostu tak wokoło chodził. Czekajcie. W sumie jeszcze... A to będzie prawie koniec mapy, jak to zrobię, to easy. Easy misja.
Jestem ciekawy tylko... Nie, jak... <laughs> Już sobie to wyobrażam, że zabraknie mi ostatniej sekundy. Albo tam, nie wiem, ostatnie 5 sekund i nagle ktoś bije i mnie zabije. Ale bym się zrage'ował. No jeszcze 50 sekund. Niecała minuta. Wbijasz tu czy nie? Ale to zabudowywuj za sobą, kolego. Chcesz, żeby mnie tu wysadzili? I gdyby byli mądrzy, to by już jednym RPG-iem albo granatem, albo nawet C4, jak to ma jeden czerwony, mnie rozwalił. Rozwalili. 30. No to easy, easy misja, proszę państwa. Już jestem ciekawy, jaka będzie następna. Dziękuję, dobranoc. Misja zrobiona, kolejna misja. Kill 250 enemy players. Game mode versus. Dobra. 250 zabójstw w trybie versus. Coś nacisnąłem, ale nie wiem, co się stało. Dobra. Tryb versus. Dobra, filmiki będą tak trwać 12 minut. No. Się dziwiłem, czemu tak mało ludzi. Jest jakaś fajna mapka. Jakaś fajna. Fajnie by było, jakby był Subway pełny. Na Subwayu się dosyć łatwo kille zdobywa. Pójdźmy na Luxville. No, ładuj się. Czemu się nie ładujesz? Proszę mi to powiedzieć. Blokadzie, czemu się nie ładujesz? Proszę, wytłumacz mi to. Dobra, chyba będę musiał zrobić małą przerwę. Za chwilkę wracam. Dobra, wróciłem, to przechodzimy na ten versus, byle jaki już.
Terminal. Cobblestone, ale nie przepadam. W CS-ie nienawidziłem tej mapy, naprawdę. Omijałem ją tylko jak się dało. Na moje chyba 800 bodajże godzin, czy tam 900 w CS-ie. Może mam tylko 4 mecze przegrane na tej mapie. Dobra. Jeszcze tylko katana. Weźmy sobie beretę. Beretta się ten pistolet nazywa. Zupełnie jak ta snajperka. A nie, tam to się baret nazywa. Dobra. Czyli, a, dobry Nate. Niestraszny mi ogień. Dobra, straszny. Mam lepszy pomysł. Bo ja nie jestem jakimś wybitnym snajperem, może pograjmy. Nie, dobra. Asfalt jest dobrą bronią, pogramy asfalem. Nie znam tej mapy, pierwszy raz na niej gram, więc mogę trochę nie ogarniać, co się będzie działo. Dobrze, że w Blockade nie ma czegoś takiego jak damage za upadek z jakiejś wysokości. Bartel, dodasz do klanu. O. Ale ich porobił. No to mina. Myślałem na początku, że C4. Wow. Dobra, tym. A, dobra. Kurde, jak się pisało na tym czacie? Bo ja zapomniałem, jak się pisało na czacie tym, teamowym. Ej, serio. Tak długo w to nie grałem, że zapomniałem, jak się na team... A, dobra. Na Y. No nie.
Dobra. Dobra, już wyłączę czat. Albo zostawię w sumie. Serio? No nie, na T jest. Rak Team. Dobra nazwa. Ten z tymi mortarami. Wolę się tego pozbyć. Kurde, myślałem, że to się tak... O, odbiło się na schodki. Ale żadnego delikwenta nie zabiłem. On missions. XD. XD! Widzicie, macie pozdrowienia na czacie. Trochę nie idzie. Pograjmy może lepiej tym, rzeczywiście, bo wszyscy tej M700 i tak używają i szans nie ma. Na początku myślałem, że Anakondę mam. Co? Dobra, zmieniam mapę, bo to jest jakaś taka... Wolę grać na mapie, którą znam. Dobra, niech będzie. Może cobblestone jest jakiś inny na Blockade'zie niż w CS-ie. Wow. Spawn rzeczywiście podobny. To był sarkazm, ale cicho. Dobra miejscowa. 666. Co? Nie, dobra, ja ten czat lepiej wyłączę, bo...
Czy nie mają spawna? Typ mnie uratował. No, myślę, że jak tak gdzieś będzie koniec tej mapki, to skończę. Serio, z RPGa. Jest już 20. <laughs> Serio? Nie no. Dobra. Pograjmy czymś i... O! O! Zupełnie zapomniałem o tej broni. No, oczywiście, że zapomniałem, jaki ma pojemny magazynek. Ale też zapomniałem, że żeby jej używać, trzeba umieć strzelać. Czyli w ogóle się nie nadaje dla mnie. Kolego, skąd ty strzeliłeś? Czemu oni z RPG-ów strzelają? Nie, dobra. Ta broń jest zła jak dla mnie. Pograjmy krajtakiem.
Nie. Ta gra sensu nie ma. Jak mam grać na typów, którzy umiem zabić tylko z RPG-a, na 25 poziom, to ja dziękuję za taką grę. Może to im przemówi. Nie, dobra. Wystarczy w tym odcinku. Dzięki. To wszystko na tyle. Siemano.